Dobry. 18 już raz Zakon Maltański organizuje Opłatek Maltański dla osób samotnych, potrzebujących, dla dzieci. Także w Dworze Kombornia po raz kolejny takie spotkanie przygotowujemy. Ponieważ na tym spotkaniu oprócz dobrego jedzenia, opieki duchownej, której w naszym przypadku udzieli arcybiskup Adam Szal, chcemy każdemu dziecku przekazać prezent pod choinkę, dedykowany, odpowiedni dla wieku i dlatego, czy jest to chłopiec czy dziewczynka. Jak co roku zbieramy na ten cel pieniądze. Wpłaty można dokonywać na konto Zakonu Maltańskiego z dopiskiem Dwór Kombornia. W tym roku dla osoby, która wpłaci najwyższy datek do dnia 10 października, mamy specjalny prezent. Pan Robert Lewandowski przekazał nam bowiem koszulkę kadry narodowej z jego osobistym autografem. Osoba, która wpłaci najwyższy datek, darowiznę do 10 października z dopiskiem Dwór Kombornia, otrzyma tą koszulkę od nas w prezencie. Dziękuję tutaj przy okazji panu Robertowi Lewandowskiemu za ten dar serca. Wiem, że zawsze chętnie wspiera on wszelkie inicjatywy charytatywne. Szanowni Państwo, jeszcze raz dziękuję za każdy datek i liczę, że ta koszulka będzie dla kogoś miłym wspomnieniem tego, jak bardzo był szczodry. Dziękuję bardzo.